Witam, drodzy entuzjaści finansów. Wszyscy pragniemy odnosić sukcesy w naszych przedsięwzięciach, ale w każdej dziedzinie są zwycięzcy i przegrani. Aby dołączyć do grona zwycięzców, trzeba posiadać cechy prowadzące do sukcesu. W dzisiejszych filmikach będzie o różnicach dzielących osoby, które tylko mają nadzieję na sukces, od tych, które aktywnie do niego dążą. Opinie pochodzą nie od byle kogo, tylko od ludzi, którzy już ten sukces osiągnęli. Posłuchajmy.
I'm gonna show you the one secret that separates winners from losers more than anything else.
Zdradzę Ci pewną tajemnicę, która bardziej niż cokolwiek innego odróżnia zwycięzców od przegranych.
If this fifty dollar bill were available, who would want it?
Gdyby te pięćdziesiąt dolarów było do rozdania, kto by je zdobył? Dziękuję. Dobrze, poczekaj jeszcze chwilkę.
All right, now don't go away yet. Come back. Tell us your name.
Jak masz na imię? Debbie. Co takiego zrobiła Debbie, czego nie zrobił nikt inny na widowni?
What did Debbie do that no one else in the audience did?
Wstała i podjęła działanie.
She got up and she took action.
Zbyt często człowiek siedzi bezczynnie i czeka nie wiadomo na co, wyraża pobożne życzenia, powtarza sobie swoje cele, modli się, medytuje.
See, too many times we sit around and we wait and we hope and we dream and we affirm and we pray and we meditate and we do all that.
Wszystko to jest ważne, to część procesu, ale jeśli w pewnym momencie pojawia się przed tobą okazja, a ty na nią nie zareagujesz, nie wstaniesz, to nie dostaniesz tych pięćdziesięciu dolarów.
Now, all that's important, part of the process. But at a certain point, the opportunity shows up. And if you don't act, you get to sit and not have fifty dollars, okay?
Brzmi to jak prosta rada, ale jakże istotna. Bez względu na to, jak bardzo czegoś pragniemy, bez działania nie osiągnie się nic. A propos, ostatnio zaniedbywałem kołowrotek, ale dzisiaj wracam do ostrego treningu, bo jestem zdeterminowany, żeby zrzucić kilka kilo. <laughs> Więc nie tylko planujcie, ale także działajcie i starajcie się nie przegapić żadnej szansy. Czasami wiedza biznesowa jest przekazywana z pokolenia na pokolenie, ale nie trzeba być bliskim krewnym, żeby skorzystać z czyjejś mądrości. Oto doskonały przykład. Bohater naszego kolejnego filmiku podzielił się bezcenną radą od swojego ojca, którą zdecydowanie warto zapamiętać. Słuchajcie zatem uważnie. Na koniec jeszcze jedno.
Final thing, my old man died when I was twenty-six years old.
Mój ojciec zmarł, gdy miałem dwadzieścia sześć lat.
He said a couple things to me, which I'll share them all. The number one thing was he said, I don't care if you sell paper clips or locomotives for a living, people buy from people they like.
Powiedział mi kiedyś, że nie obchodzi go, czy będę sprzedawał spinacze do papieru, czy lokomotywy. Ludzie kupują od tych, których lubią. Świat stał się strasznie skomercjalizowany, ale ludzie wciąż wolą kupować od kogoś, komu ufają.
This world has come too commoditized. Remember that. People buy from people they like.
Powiedział mi jeszcze jedno.
The other thing he said was control the controllables.
Kontroluj to, co da się kontrolować. To wszystko, co możesz zrobić.
That's all you can do.
Nie przejmuj się rozmaitymi bzdurami w życiu.
Don't sweat all the other bullshit in life. You can't control it.
Jeśli nie możesz czegoś kontrolować, zignoruj to.
Don't worry about it. My dad used to say, son, don't sweat the small stuff.
Nie martw się drobiazgami. Ale mówiąc to, odwrócił wzrok i dodał cicho.
And he would look away, he'd look at you and he goes, it's usually all small stuff.
Zazwyczaj są to tylko drobiazgi. Budowanie dobrych relacji z partnerami zawsze przynosi korzyści w biznesie. Bardzo doceniam również radę, żeby skupiać się na rzeczach ważnych, na które faktycznie mamy wpływ. Takie wskazówki nie tylko pomagają odnieść sukces, ale także oszczędzają mnóstwo stresu. I to tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Jak zwykle pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Do usłyszenia następnym razem.